Siemanko, ja jestem Wilam, a w tym filmie przedstawię głośnik Edifier MP260, który dostępny jest w polskim magazynie na AliExpress. I na wstępie powiem, że nie jest to typowy sprzęt w tej kategorii. Dlaczego? Zapraszam do oglądania.
Głośnik przychodzi w niemałym kartonie, który dobrze ochrania bohatera testu. Poza 260 w pudełku znalazło się miejsce na dwa przewody. Jest to całkiem długi kabel z końcówką niestety microUSB oraz kiepskiej jakości AUX o długości 80 cm. Zestaw uzupełnia instrukcja, w której zabrakło języka polskiego.
Przechodząc do głośnika, to wygląda on ciekawie. Bazując początkowo jedynie na zdjęciach, to szczególnie z profilu przypominał mi on meble z PRL-u. Na żywo na szczęście jest zdecydowanie lepiej.
Powiem nawet, że głośnik mi się podoba. Design MP260 nawiązuje bardziej do klasycznie wyglądających, grubo ciosanych głośników stacjonarnych niż do nowoczesnych konstrukcji przenośnych, które też ta firma oferuje. Materiałem dominującym jest prawdopodobnie jakiś rodzaj płyty pilśniowej, przez co głośnik jest naprawdę solidny i ciężki.
Waży prawie 1300 gramów i jest około pół kilo cięższy niż porównywalny cenowo Nillkin Traveler W2.
Front to ciekawie wyglądająca maskownica z tworzywa sztucznego.
W górnej części wystaje inny plastikowy element, na którym znalazł się prosty wyświetlacz, przyciski sterujące oraz w tylnej części pokaźny zestaw wejść, wśród których znalazło się zwykłe, tradycyjne, pełnowymiarowe USB, jest także wejście na kartę microSD, wejście AUX oraz micro USB do ładowania.
Konstrukcję uzupełniają gumowe nóżki oraz otwór Bass Reflex z prawej strony.
Czegoś takiego w głośniku przenośnym jeszcze nie widziałem. Jeśli chodzi o odporność, to niestety 260 wypada słabo, ponieważ nie jest ona wodoszczelna, a i samym głośnikiem nie polecam rzucać.
Wygląd, rozmiary i waga głośnika dają jasno do zrozumienia, że jest to stacjonarny sprzęt z możliwością przenoszenia i pracy bezprzewodowej. Do takiej narracji pasuje wyświetlacz z automatyczną regulacją jasności, który wskazuje godzinę, naładowanie akumulatora oraz wybrany rodzaj wyjścia dźwięku.
Edifier MP260 może służyć jako budzik, jednak jeśli nie jesteście zwolennikami świecącego ekranu, to jednym przyciskiem można go wyłączyć. Wtedy widoczna jest jedynie informacja o naładowaniu akumulatora.
Na minus, że jest on przykryty bardzo miękkim plastikiem i rysuje się wyjątkowo łatwo. Przyciski są miękkie i bardzo wygodne. Mamy tu sterowanie utworami i głośnością. Są też klawisze odpowiedzialne za zmianę źródła dźwięku, czy ustawienie alarmu i ukrywanie zegara.
Zewnętrzną część mamy omówioną, więc przejdźmy do najważniejszego, czyli do grania.
Głośnik został wyposażony w dwa przetworniki 4W i 12W subwoofer i według mnie jest to idealna kombinacja.
Mamy tu fajne, ciepłe brzmienie. Góra jest ok, nie dominuje, ale jest dobrze słyszalna. Środek jest ocieplony i o ile udział basów w brzmieniu mi się podoba, to jakość samego subwoofera jest przeciętna. Tony niskie są na tyle głębokie, że Nillkin Traveler W2 powinien odpaść w przedbiegach. Tak się nie zawsze dzieje, bo w 260 w basach na wysokim poziomie głośności słychać mało zniekształcenia i co bardziej irytujące, Edifier potrafi pierdzieć. Dzieje się to poniżej 70-80 Hz. Nie jest to bardzo dużą przeszkodą, biorąc pod uwagę, że jest to głośnik przenośny, który nie kosztuje fortuny, a w equalizerze basy można trochę wycofać, jednak coś, co powinno być największą zaletą, momentami zawodzi. Duże wrażenie zrobiło na mnie, że w okolicy otworu Bass Reflex faktycznie czuć przepływ powietrza. Edifier jest cichszy niż Nillkin, natomiast W2 na pewnym poziomie głośności niemal traci basy. 260, mimo że niedoskonała, to na wysokich poziomach głośności przez większość czasu sprawuje się lepiej. Zasięg i stabilność połączenia są ok. Opóźnienie w Netflixie jest ledwo zauważalne, ale w zanadrzu jest jeszcze przewód AUX.
206 została wyposażona w akumulator o pojemności 5200 mAh. Jak na sprzęt bardziej stacjonarny niż przenośny, to gra ona naprawdę długo na zasilaniu akumulatorowym i to bardzo mi się podoba.
Producent podaje czas grania na poziomie 7 godzin. Maksymalna głośność rozładuje go szybciej, natomiast Edifier grający gdzieś w tle poniżej 50% podziała spokojnie 10 godzin wzwyż. Ładowanie odbywa się przez złącze micro USB.
Standard nie jest najnowszy i chyba każdy subskrybent zna moje podejście do micro USB, jednak głośnik można naładować z powerbanka. Nie da się tak zrobić na przykład w przypadku DOSa Soundbox XL.
Poziom naładowania sprawdzić można na pasku powiadomień lub na ekranie głośnika.
Podsumowując, Edifier MP260 to solidny i naprawdę dobrze grający klocek.
Brzmieniowo nie jest idealnie, ale według mnie miażdży Nillkina W2 i większość głośników z dwoma przetwornikami w tej cenie, szczególnie po dostosowaniu brzmienia w equalizerze. Na plus także pojemność akumulatora, wiele wejść i wbudowany zegar z alarmem. Głośnik zbudowany jest niezwykle solidnie, niestety niesie to dużą wagę i spore gabaryty, a odporność na wodę i wstrząsy nie istnieje. W plenerze Nillkin pokryty gumą sprawdzi się lepiej. Edifier jednak jest świetnym wyborem dla osób, które z głośnika planują korzystać głównie w domu, jednak nie wykluczają wzięcia go na jakąś domówkę. U mnie Edifier perfekcyjnie sprawdzał się w kuchni, bo skutecznie umilał czas spędzony przy garach i w akompaniamencie jasnych mebli wygląda nie najgorzej. 260 z DOSem Soundbox XL wygrywa ceną i dostępnością w polskim magazynie na AliExpress. DOS gra lepiej i trochę głośniej, ale wymaga specjalnego zasilacza, co czyni go sprzętem jeszcze bardziej stacjonarnym. W cenie około 250 zł można dostać solidny, bezprzewodowy głośnik, jednak trzeba iść na pewne kompromisy. I tą sensacyjną wiadomością zakończę ten test.
Mam do Was jeszcze pytanie. Co Wy myślicie o nie do końca przenośnych przenośnych głośnikach?
I co chyba bardziej mnie interesuje, jak Wy oceniacie wygląd tego oto sprzętu? Dajcie znać w komentarzu. Na koniec zapraszam do strony recenzja.pl, zapraszam na mojego Instagrama i Facebooka. Za wszystkie łapy oraz suby serdecznie dziękuję. Dziękuję też za uwagę. Do następnego. Cześć!